Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Shadow of Mordor. Słuchajcie, pokonaliśmy w ostatnim odcinku drugiego bossa, wieżę, i teraz y, odkryliśmy, że w, nad morzem Nuln Czarna Dłoń, czyli ten trzeci kapitan, y, był przed nami. Więc y, wróciłeś do Nuln i od Nurn, przepraszam. I odkryłeś, że Czarna Dłoń dotarł tu przed tobą. No właśnie, co się teraz dzieje? Czyżby on zaatakował tą królową, yy, tą naszą blondyneczkę? Oho. Cicho jest trochę.
We will be together soon. Forever.
Ale o co chodzi? Nie za bardzo rozumiem, co się tu dzieje. Widzę tylko rozpierdziel. O, dawno cię nie widziałem, kolego.
But we took it from them.
Kolejna wizja? Czy co? Nie no, my to mieliśmy już chyba. Nie? Oho.
Ag Gruzum Ishi Krimpachul.
Czy... Aha, i że niby, że oni razem to wykuwali. X D. No, to tutaj to srogo z boli. The fuck? Co? Co się odjebało? Eee. Znowu?
Thief! It was mine to keep.
Be gone.
Jo! Ej, mam rozwalony mózg teraz. W sensie, to jest totalnie nie true, nie? Więc mam w to wywalone, ale
Knows we're here.
plot twist jest zacny, tak wam szczerze powiem, w tym momencie. Nie dość, że on nas sam jakby przejął nasze ciało, wybrał, to jeszcze się okazuje, że to on pomógł wykuwać pierścień, według tej gierki, przypomnę. Yy, I podpierdolił go w ogóle Sauronowi. Więc X D srogo, co tu się odwala? Mam yy, lekkiego blue screena, wam powiem. Ej, zarąbista jest ta giera, w sensie naprawdę takiego plot twistu się totalnie nie spodziewałem. Autentycznie. Daję pełną okejkę. Ej, co tu się dzieje?
I come for you, Lord of Gifts.
O kurde, e, a gdzie my w ogóle jesteśmy? Aha.
Feel the true power of the Grave Walker!
Pierwszy szpon dłoni. The fuck? Dobra, bo ja nie lubię tak na tym. Kurde, nie lubię ze swoimi walczyć, bo...
You! I've a mind to bind you to a rock on the side of Mount Doom. Its new fires eat you from the legs up.
Czwarty szpoń dłoni. Dobra. Luźno tam, byczku. Nie... Wyteguj się przypadkiem.
You'll never kill us all. The kingdoms of men are doomed.
Yy, śmiem wątpić, ale dobra. Bo właśnie zabijam kolejnych was. Ale spoko. <clears throat>
You're too late, Ranger.
Pierwszy.
Barad-dûr is rebuilt. Mount Doom is aflame. The fall of men is here, and Sauron will conquer all.
Zobaczymy. Bo ja tu całkiem zacną mam armię, mój drogi. Tak ci tylko powiem.
Yy, gdzie tu są nie moi? O. Ten śmierdziel we mnie wytegowywał. Who are you? Drugi szpon jakiś. Dobra, dobra. Wszyscy to mówią. Weź, wyteguj się, typeczku. No. Jeszcze drugi raz. No nie w niego, czemu, Talion? Stoisz do niego wprost, kuźwa, głupich orków wytegowujesz. Ja pipole. No nie mogę, no. Dobra. Gdzie jest jeszcze jakiś? O nie! Nasz umarł. O, wygnoje. Śmierdziele najgorsze. Dobra. Trzeba trochę tutaj potegować. Bo to nie nasze są gnojki. Okej. O, i trzeci szpon zabity. Elegancko. No dawaj.
Led armies across the Black Plains of Gorgoroth.
To nie jest żałosna śmierć. To ty jesteś żałosny. Ścierwo najgorsze. E, dobra. Elegancko. Ej, ale... Hmm. Czyli Czarna Dłoń była jakby takim głównym dowódcą, że oni mają jeszcze swoich poddowódców jakby? Dość ciekawe, muszę przyznać. W sensie ja muszę teraz te pozbierać, nie? Dotrzyj na szczyt Czarnej Bramy. O kurde, ile tutaj tych rzeczy do pozbierania. Fajnie. Znaczy, one nie są nawet legendarne, więc no.
With shadow and flame falling on the Black Gate. The Hammer and the Tower are dead. Sauron is still weak. Without the power of the One Ring or the Ringmaker, he cannot take form.
No właśnie, bez twórcy.
He will be trapped within Mordor, no more than an eye of flame
Gdzie mam się udać? Na szczyt, tak?
bound to his dark tower.
And at last I can die, and none will avenge me.
A tutaj mam pokazane, dobra. Tu biegniemy. Ej, smutna ta historia. W sensie, kurde. Poza tym, że to... Przepraszam, że się powtarzam, ale chcę to cały czas zaznaczać. Poza tym, że to jest zjebane fabularnie pod względem spójności yy, z jakby materiałem pierwowzorowym, to fabuła jest zrobiona zajemiście. Naprawdę jest totalnym sztosem. Dobra, dobra. O, dobra, udało ci się wejść. Autentycznie. Ej, znowu ten piach taki, kurde. A było tak ładnie wcześniej. I co, czarna dłoń będzie tutaj, na czarnej bramie? No, jest. Kurde, jakie on będzie miał moce.
I have a gift for you, Celebrimbor.
Wow. Ej, chamie. Czy on też prowadził armię orków przeciwko armii orków, tylko Saurona? Tak kiedyś było. Chciał odzyskać swoją rodzinę. Ej, ale jesteśmy podobni, dlatego nas wybrał tak chyba. Naprawdę? Ale to było żałosne. Ja. Ale żeś zrąbał, typie. Ała, ała, ała. Auć. Aż ciary dostałem.
The Dark Lord gave you a second chance to stand by his side.
Now I give you no choice. We shall be sealed together in death.
So be it.
Oho!
Return to me.
O nie! Ej, zostaw go! Oj! Ej! Tak się nie robi! Pobite gary! Typie! Po męsku walczę, nie jakieś sztuczki magiczne, iluzjonistyczne i w ogóle. Jo! Jo dupio! Co jest?
Strike out, Talion! I cannot hold it for much longer!
Co mam kliknąć? Jo! Jo!
Talion, my heart, we will be together soon. Forever.
Co się właśnie odwaliło?
The Black Hand of Sauron is dead. The Hither Shore is calling us. This is no longer our battle. I tried fighting him. It can't be done.
Could you really rest for all of eternity, knowing that you had the chance to stop him, but did nothing?
Ja autentycznie mam koparę opadniętą, nie wiem co powiedzieć. To jest koniec? Przeszedłem grę w osiemdziesięciu procentach. Ale podejrzewam, że to dlatego, że liczyli yy, zebrane... Yy, no, wiem, że nie zrobiłem na przykład wszystkich misji yy, z tymi jeńcami, że nie zrobiłem misji łowieckich, misji przetrwania i w sumie tylko tyle. Jest zarąbiście zrobione pod dwójkę, w sensie pod Shadow of War.
I ja chcę to nagrać, tylko w troszkę odmienionej formie i na pewno nie nagram całej, bo to jest za długa gra. W to można grać latami. Mówiłem kilkakrotnie. Gra yy, spójności fabularnie jest totalnym dnem, ciulem, nie należy tego w ogóle yy, brać pod uwagę, jeśli o to chodzi. Jest na to świetną po prostu grą. Świetnie się bawiłem i końcówka... Ja! Dawno, naprawdę dawno nie miałem takiej gry, która miała na końcówce taki plot twist. Mi kopara totalnie opadła. Nie wiedziałem, co się dzieje. Ja! Dobra. Yy... I co teraz właściwie? Gratulacje, udało ci się pokonać czarną dłoń Saurona i przepędzić władcę ciemności z powrotem do ruin Barad-dûr. Jednakże jego cień nadal pada na tę ziemię. Powstrzymaj wzbierające fale jego armii, polując na kapitanów i wodzów, ratując Mordorze. Czyli mamy właściwie całą gierkę wykonaną, ale możemy sobie jeszcze latać i farmić. Dobra, to ja bym chciał wam pokazać w takim razie, jak to wygląda z kompendium na przykład. Mamy tutaj wszyściutko. Z artefaktów mamy wszyściutko. Z natury brakuje nam trzech. Czyli podejrzewam, że jakichś kwiatków, których po prostu nie zdobyliśmy. Trudno. Eee, w istotach nie mam wszystkiego. Jednej postaci nie mam. Okej. Tak mam wszyściutko. Spoko. Eee, historia. O jedynym pierścieniu teraz. E, wizje mamy wszystkie, samouczki też. E, co do ulepszeń, wygląda to tak. Atrybuty zdołałem przed... Yy, myślałem, że będzie... No, że walka z czarną dłonią po prostu będzie wyglądała inaczej. Więc to wziąłem. No a tutaj ogólnie, no właśnie, ukończono osiemdziesiąt jeden procent. No bo nie mam tych misji, nie mam szkoły przetrwania i wyzwań łowieckich. Właściwie tylko tych trzech rzeczy. Co sądzę o walkach z bossami? Najtrudniejsza moim zdaniem była walka z pierwszym bossem, z młotem.
Była największym wyzwaniem, poza tym kapitanowie też byli wyzwaniem. Po prostu. Z wieżą y, fajnie, że miała mechanicznie inną walkę, ale no jakby to było that's it. Myślałem, że będzie dłuższa. Tutaj było to podobnie. To był fajny wstęp z tymi szponami, że on ma swoich bodyguardów takich jeszcze wewnętrznych, te szpony tej dłoni. To było zarąbiste. Szybko się z nimi nawet uporaliśmy, bo walczyliśmy jeszcze swoją armią, więc to też było ok. I mega było fajne. W sensie zabrakło mi takiego momentu, moim zdaniem na przykład, mogli zrobić tak, że przychodzę, zaczynam walczyć z tą czarną dłonią i on widzi, że on nie daje rady, więc dopiero wtedy jakby yy, dobra, to nie wiem, w takim razie zrobimy to inaczej i wtedy sobie dopiero podcina gardło siebie, jakby daje nas yy, krawędź śmierci, aby przywołać Celebrimbora i wtedy byłaby taka scenka. Moim zdaniem by to było troszkę ciekawsze. To był problem z tymi bossami, że no ta walka była taka nie dająca satysfakcji. Czuję po prostu niedosyt. O, tak powiem. Czuję po prostu niedosyt. Ale poza tym gra świetna. Koniec mojego pitolenia. Ten odcinek będzie krótszy. Dziękuję wam wszystkim, którzy oglądali tą serię, że wytrwaliście, że to oglądaliście, yy, przeżywaliście tą grę razem ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się naprawdę podobało. Jestem zaskoczony, że to aż tak się skończyło, bo nie przeszedłem jej do końca po prostu. Także wow, szapoba teraz dla twórców. I niedługo zobaczymy się w odcinku z drugiej części. Tylko tutaj już będę musiał troszkę dłużej popracować, więc nie wiem, czy w czwartek się to ukaże. A na ten moment jeszcze raz wielkie dzięki wam wszystkim i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, cześć!